A teraz powiem tak, zrobiłem double wpierdol, bo włączyłem na niego potężny cios, więc będzie jeden wpierdol, drugi wpierdol i wpierdol od bossa.
<laughs> Double wpierdol.
Więc to będzie killing spree po prostu. I teraz jeszcze bardziej wzmocnimy wpierdol, weźmy na wszelki wielki potężny.
Wzmocnimy wpierdol.
Dokładnie, więc zrobimy jeszcze tak.
Przyspieszony wpierdol.
Przyspieszony wpierdol.
Pierdol.
Dobra, lecimy.
Tactical nuke incoming!
Człowiek wpierdol. Dostałeś wpierdol?
Wpierdol dostałem hardkorowy.
Dobra, ale słuchaj, nie ma co gadać o wpierdolu, który dostałeś, bo czekają ci jeszcze wiele wpierdolów. Tydzień wróbla. W tym tygodniu nie warto być robakiem.
<laughs> Polaki, robaki, cebulaki.
Dokładnie. Wejdziesz szału trochę i zobaczysz, co się będzie działo. Eee, uderz mi po prostu.
Bo na razie to <laughs> szału nie ma.
<laughs> Śmieszny żart bardzo.
<laughs> Śmieszne, że... Szkoda trochę.
Że nie wejdzie.
Mm. Mógłby wejść we mnie.
Mhm. Kręgosłup chce zbudować tej armii, tak?
Chyba.
O to ci chodzi?
Mm, co, cokolwiek zacząć robić.
No dobra.
Wreszcie.
Na przykład nagrywać materiały na YouTube.
Tych podstawowych nawet, potem ich ulepszę.
No wyżej. W sumie całkiem celnie jak na ciebie. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.